Witam serdecznie wszystkich w systemie miłości Ojca Pio, w systemie wszystkich świętych, w systemie nieba, które jest najpiękniejsze i wieczne. W przeciwieństwie do tego, co dzieje się w tym świecie, w tym kosmosie, w różnych galaktykach, w cząsteczkach, w atomach, w kwantach, w systemach kwantowych. Dzisiaj się mówi, że, że w ogóle atom jest rozciągalny. Są już różne teorie i badania na ten temat. Wszystko się rozciąga, kurczy. Nie można przewidzieć tej materii, która jest wokół nas. Nic nie wiemy. A to, że nie możemy przeniknąć przez ścianę albo przez coś, to jest wynikiem po prostu magnesów. Magnes nie pozwala. Tak odpycha, że nie przejdziesz przez ścianę. <laughs> Tak to mniej więcej można skrótowo powiedzieć. Ale ojciec Pio, bo pytałem go, czy zna tajemnicę materii, bo przecież bilokował, przechodził przez ścianę, jak przychodził do pani Krysi na rozmowy, to przecież nie, nie dzwonił do drzwi, tylko przenikał przez ścianę. I właśnie kiedyś ojca pytałem o tą wiedzę, jak to się dzieje, a wtedy mi powiedział, i tak byś tego nie zrozumiał, to dlatego ci nie powiem. <laughs> Ale kiedyś tą wiedzę zdobędziemy. Wszyscy w niebie, którzy już tam są po drugiej stronie, którzy wyzbyli się ciała, komórek, całego tego systemu otaczającego nas, te mgiełki atomowe, kwantowe. To wszystko jak się dopiero pozbędziemy, bo ten świat jest skończony, to dopiero wtedy zobaczymy i poznamy tą materię, na czym to polega. Jest to skomplikowane bardzo, ale w sumie proste, tylko że zakryte tajemnicą, zakryte niepamięcią. Musimy się do tego przyzwyczaić, bo już tak jest. Widzicie, co się dzieje ogólnie rzecz biorąc w świecie. Zawsze w świecie tym i w innym jest źle. Na ogół jest źle, chociaż tego dobra trochę jest, jak ojciec mówił, że coś z nieba tutaj jest, ale większość no nie. Widzicie, co się tam dzieje, te drony latają nad głowami, uderzają gdzieś tam. Oczywiście teorii spiskowych jest pełno, Rosjanie wiedzą, są mistrzami w teoriach spiskowych, podwójnych i jeszcze raz podwójnych do kwadratu, także wychodzi wszystko na to, że to inni, a to jednak Rosjanie wszystko robią. W końcu oni też atakują Ukrainę. Także raczej słuchać trzeba prezydenta Karola Nawrockiego, on wie najlepiej, bo mają tam wszystkie informacje, wszystkie badania i tak dalej. Tam raczej się nie okłamuje.
Teorii jest pełno, właśnie o te teorie spiskowe chodzi cały czas, aby, bo Rosjanie tu pracują nad cyberprzestrzenią, aby wprowadzać wszystkich w błąd. Tak się działo już od dłuższego czasu i dzieje się. Hejtują wszystkich, mnie też du- bardzo dużo hejtowali wcześniej, jak P O miało wygrywać, a ja krytykowałem. No to był hejt okropny na mnie. Zresztą na Sławka też, bo tam chodzi o inne sprawy, ale, ale tak to było. I musimy być na to odporni, nie dać się. Być przy Jezusie, być przy Bogu, być przy prawdzie. Nawet jak się jej do końca nie zna, to być otwartym na tą prawdę, nie dać się zmanipulować nikomu, bo do niczego to dobrego nie doprowadzi. Ja już nieraz mówiłem wam, co mi ojciec Pio powiedział, jeśli chodzi o przyszłość Polski, że to będzie autostrada, jeszcze innym będziemy pomagać, więc wszystko będzie dobrze w przyszłości. Na razie są różne perturbacje, w, po prostu dziury <laughs> i pagórki, w które wpadamy, manipulacje różnych systemów psychicznych, i intelektualnych i fizycznych, więc musimy być odporni. To ojciec Pio mówił, że również mi to powiedział, że Lwów kiedyś wróci do Polski, więc będą roszady, będą ruchy, już się zaczynają, widzicie, co się dzieje. I Białoruś kiedyś się nawróci, już tam Trump pracuje nad tym. Trump to, Trump to bardzo dobry człowiek, on ma duszę na, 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 na dłoni, chce wszystkim dobrze. Oczywiście, że interesy, bo był przyzwyczajony całe życie do interesów, ale to też dobre jest. Ojciec nie miał nic przeciwko interesom, bo kiedyś o to nawet pytałem. <clears throat> Powiedział mi ojciec kiedyś, bo o, chodziło o ludzi z Polski, którzy wyjeżdżali do Ameryki, czy dalej mają wyjeżdżać, a wtedy mi powiedział, że nie, nie trzeba, bo Ameryka przyjedzie tutaj. No i już jesteśmy bardzo dobrze rozwinięci, gospodarka w miarę, w miarę zapisu była super, teraz troszkę przygasili wszystko, bo to wiadomo, kto to przyszedł i kto ma władzę. Rząd jest bardzo niedobry, zły. No ale jeśli chodzi o obronę, no to musimy razem działać, obojętnie kto rządzi. <clears throat> I też mi to właśnie powiedział, że od Rosji uwolnimy się dopiero wtedy, <laughs> nie jak Ukraina wygra z Rosją, nie, ojciec mi powiedział, że uwolnimy się dopiero wtedy, kiedy Chińczycy zagrożą Rosji z tyłu. Bo w tej chwili są w układzie, w uścisku jeszcze, ale już tam mięśnie się napinają. Chińczycy mają, po prostu Rosja musi współpracować z Chinami, bo się ich boi. Chiny są potęgą w tej chwili, ogromną, i gospodarczą, i militarną.
Ale Chińczycy to dobrzy ludzie. Nigdy wojen nie wywoływali, zawsze mieli tam problemy swoje. Mają bardzo dobre dusze. To jest dobry, dobry. Yy, najgorzej to jest, wiecie z kim. Z tą jedną religią, <laughs> który jeszcze jak tam jeszcze tam jeszcze dochodzą jeszcze właśnie ci różni. No to jest... Yy, religie potrafią być brzydkie, mówię wam. Chińczycy mają swoje tai chi i tam trenują sobie, wierzą po swojemu i bardzo dobrze. I też się zbawią jak każdy, nawet szybciej niż katolicy czasami. Więc tutaj by, powinniśmy być my spokojni. Więc cieszmy się, że mamy wspaniałego prezydenta i cieszmy się, że się dogadują na razie z rządem, ale jak mówię, rząd jest bardzo zły. Zresztą ojciec mówił mi nieraz o tych sprawach, że Tusk z Wałęsą obalili pana Olszewskiego, premiera, i będziemy na kolanach. I jesteśmy na kolanach. I dlatego tak jest źle, bo to jest lewicowy system komunistyczny, jakiś liberalny. No po prostu katastrofa dla duszy ludzkiej, dla postępu. Bo zawsze lewica, zawsze komunizm dąży do tego, by skonfliktować, by zabić, żeby pogrążyć. Oni mają taką, taką ideologię i na to już nie da rady. Trzeba, dlatego te ideologie, z nimi trzeba walczyć, mówić o prawdziwej miłości, o prawdziwym Bogu, o tym, że miłość łączy i ona daje korzyść najlepszą we wszystkim i każdemu. Miłość łączy i daje korzyści dla każdego, Ojciec Pio mówił. Więc trzymajmy się tych wszystkich spraw, takich duchowych. Brak duchowości, dlatego jest źle na świecie. Musimy jako system miłości, jako nasza rodzina systemu miłości promować miłość, tolerancję, ale i prawdę. I ostro trzeba mówić czasami i ostro widzieć. Bo inaczej się skumamy z tym dziadostwem i, <laughs> i co nas, co nas zostanie? Nic. Staniemy się tacy jak oni. Bo nie będziemy dbać o naszą duszę, nie będziemy myśleć, będziemy postępować jak oni, oszukiwać, kłamać, a udawać świętych. <laughs> To się tak nie da. Pomódlmy się za wszystkich, którzy potrzebują pomocy, za Polskę, za Karola Nawrockiego, za Rosję też, za Ukrainę, za wszystkich, którzy giną co dzień i w tych oparach kwantowości nie wiedzą, co ze sobą zrobić po śmierci. Ojciec Pio też mi o tym mówił. Nieraz wspominałem, że dusza, która odejdzie od ciała, znaczy umrze w ciele, znaczy nie, jeśli ciało odpadnie od duszy i to ciało umrze, to dusza jest czasami zdezorientowana i długo trwa przy tym, po, przy tym swoim ciele, bo nie wierzy w to, że umarła. Ateiści głównie tak mają i niedowiarkowie, a ci, którzy wierzą mocno, są otwarci, mają serce pełne miłości, to z, z nimi jest zupełnie inaczej.
Co zasadzimy, to mamy. Jak sobie pościelimy, tak jest. Jest wolność. I Bóg się nie wtrąca <laughs> do nas tutaj za bardzo, bo by nam, by nas skrzywdził swoją wolą, a On nie chce krzywdzić. Chce nam pomóc, tylko żebyśmy byli wolni i kochani, żebyśmy się kochali i miłowali. O to chodzi głównie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I chleba politycznego, duchowego daj nam dzisiaj, abyśmy się mogli zjednoczyć i przeciwstawiać złu, tak jak się przeciwstawiał złu Jezus. Nieraz mówił, że nie trzeba, ale, ale w większości się przeciwstawiał. Żeby nie wyrywać chwastów ze zboża, bo i się zboże wyrwie, ale, ale to tylko taka, ale to przypowieść. Innym razem krzyczał na nich, mówił, buntował się i ojciec Pio też mi nieraz mówił, dziękuję ci za twoje bunty, więc wy też musicie się buntować jako systemowcy mm, przeciwko złu, przeciwko niecnocie, niemoralności i tak dalej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio również nasze wszystkie sprawy, dolegliwości, kłopoty, zdrowie i tak dalej, i tak dalej, abyśmy byli jak najbliżej serca Jezusa i serca Maryi. I poświęcali w tym regionie chrześcijaństwo jest wspaniałe, piękne. Trzeba go jeszcze zmodernizować trochę, ale to przyszłość. Wprowadzić pewne zmiany, tak samo jak wszystko idzie z postępem do przodu, kultura się zmienia, technika się zmienia, tak samo i tradycja musi się troszkę zmieniać, otwierać na Boga bardziej, bo Bóg jest inny, niż sobie to wymyślili Żydzi. Przeczytam kilka myśli z trzeciego tomu. W niebie dusze wszystkie się miłują. Nieprzyjaciele są tylko na poziomie egzystencji poza niebem. Pogubieni naukowo i uczuciowo, bez pamięci i wizji wieczności. Dlatego trzeba im pomóc i w swojej realizacji życia wiecznego przyklaskiwać. Owszem, należy działać, udzielać się, poprawiać przepisy, organizować pracę, ale z Bogiem, bez sekt i pseudonaukowości i pseudowiary. Tylko miłość boska i prawdziwa wiedza może nas utrzymać w równowadze duchowej i fizycznej. Jezus nie budował kościołów i nie zakładał religii. Mówił o świątyni ducha i wiedzy w nas samych. Mówił, czy nie wiecie, że to wy jesteście świątynią? I to trzeba sobie przypominać co dzień właściwie.
Jak idziesz do kościoła i stoisz za filarem i słucha, słuchasz kazań różnych nabożeństw, to sobie przede wszystkim musisz wiedzieć, że to ty jesteś tą świątynią, a nie tam, gdzie ty tam stoisz. Kościół to też głosi, no ale system się tak zapętlił, <laughs> że porobił różne struktury, hierarchie i tak dalej. No, no jest, bo jest, ale to nie jest prawdziwe. <clears throat> Ludzie, którzy posiadają zdolności płynnej mowy oraz łatwej nauki, są w kręgu największych niebezpieczeństw. Szatan, w cudzysłowie, szata tego świata i umysły tego świata. Szczególnie takich kocha i przymila się do nich. Kosmos jest przewrotny i prywatny w złu. Na tym polega jego czar. Piękno świata, piękno talentów i niepowodzeń, adrenalina wciąga do wewnątrz pychy i czyni na końcu spustoszenie prawdziwej miłości i oddania. Więc musimy się wystrzegać tych złych emocji, raczej patrzeć z miłością na każdego, dla każdego znaleźć usprawiedliwienie, chociaż nie wiem, jakie by grzechy zrobił. Mało tego, i to będę powtarzał od czasu do czasu, ojciec mówił, że znajdź usprawiedliwienie również dla Boga. Hm. Dziwne, nie? Dla Boga usprawiedliwienie. Bóg jest miłością, dobrocią, jeżeli za co? <laughs> Za co jeszcze usprawiedliwienie? Ano właśnie za to, że ludzie kalumnię na niego rzucają, że niby on to spowodował to całe zło, bo nam dał takie dusze i tak dalej, i tak dalej. Ale to wszystko jest nieprawda, bo wolność, jak ktoś się zastanowi głębiej, jak na przykład Lew Tołstoj, to zrozumie, na czym to polega. Służba miłości i przyjemności zdawania. I Jezus też o tym mówi. Lepiej zdawać niż brać. Z tego płynie radość duchowa. I tego się uczmy. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia i do następnego momentu.
Świat czasem krzyczy, gubi swój głos. Wiatr niesie ciężar, co ciąży jak los. Lecz spójrz na niebo, tam jasność trwa. Ktoś większy czuwa, ktoś zna nasz plan. Nie musimy się martwić, nie musimy się bać. Nad nami jest ktoś, kto zna każdy ślad. W jego rękach spokój, w jego dłoniach czas. Nie musimy się martwić.
On prowadzi nas. Drogi splątane jak labirynt snów, cienie nas ścigają, szeptają bez słów. Ale w tej ciszy bije serca rytm, to znak, że nie jesteśmy sami w tym. Nie musimy się martwić, nie musimy się bać. Nad nami jest ktoś, kto zna każdy ślad. W jego rękach spokój, w jego dłoniach czas. Nie musimy się martwić, On prowadzi nas. Chociaż burze tańczą w świetle dnia, chociaż noc przynosi lęk i strach, On jest jak latarnia w mroku fal. On jest nadzieją, co trwa i trwa. Nie musimy się martwić, nie musimy się bać. Nad nami jest ktoś, kto zna każdy ślad. W jego rękach spokój, w jego dłoniach czas. Nie musimy się martwić. On prowadzi nas.